Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale. Kontynuujemy Chrystusowa przygoda i co? Dzisiejszy plan jest w miarę prosty, tak szczerze. Robimy to samo co wcześniej, czyli oczyszczamy sobie strefę Southwark, teraz idziemy tutaj, mamy kolejny glitch Helixa, potem e, biegniemy tutaj, oczyszczamy, ratujemy dzieciaki, Child Liberation. Potem tutaj mamy trochę do oczyszczania i coś zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, co nie? Ale no, zaczynamy. No i pyk, pierwszy glitch zebrany na dzisiaj. To co? Child Liberation, to uwolnić dzieci. Ech. Dobra, wróciłem. Idziemy. Uwolnić childreny. Okej, tam stoi jeden od zewnątrz, przydałoby się nim zająć. Szkur. W sumie jak nikt nie stoi przy dzwonie, to jest jedyny dzwon. Tylko nie odpalić alarmu.
Blooming kid!
I'm right here.
Ta very much.
Muszę wstać, żeby ich tak odpalić, to jest trochę irytujące.
You'll earn yourself another night in the pit with that attitude.
Kurde, nie by się przyda porządny nóż.
What's that I'll get on. Work faster.
Shh. It's all right, kid.
Did Clara send you, mister? Ain't she wonderful?
Okej, to...
It'll be all right.
Thanks very much.
To jest wredny babszy, to się nim zajmiemy. Mogę już sobie wyciągnąć broń palną, nawet się na głośno bić, ale to... Już robię po cichu, to się skończę też po cichu.
I'm helping you out.
You ain't so bad after all, mister.
No i dziękuję, mamy. Kido ogarnięte. Ej. Kolejna cząstka miasta oczyszczona. Bo teraz by się przydało tu zebrać tą skrzynkę, tu ten plakat, piwo. Tak, o tu sobie po prostu przejść. I to pozbierać. To na razie minę. I tu. No dobra, taki plan. Tu były schody. Gdzieś. Choler, choroba, no. Już dookoła od dupy strony.
No tu zginął ten ich władca. Władca much. Mogę go zlutować imo, bo tu nikogo nikt nie chodził wtedy, oprócz tego jednego, a ten jeden to był taki typ, którego mogłem wyeliminować od strzała. A miałbym pewnie z niego jeszcze ze stówę, dwieście monet, bo oni na ogół bogaci są. Ci wszyscy zarządcy.
You'll feel my fist if you keep on. Go bother someone else, you
I'm not staying here another moment.
Fajnie, że takie wywrotki mogę robić. No otwórz to. To tylko dwieście siedemdziesiąt, ale jednak aż dwieście siedemdziesiąt, więc dwieście siedemdziesiąt w momencie, gdy mamy z jedenaście tysięcy cały majątek, czy tam dziesięć, to to jest dużo. Jednak. Wszystkie butelki zebrane na tym terenie. Teraz po gazetę.
Please, anyone, give us a penny.
No bo gdzie teraz? Teraz pójdziemy po to. To, to. To, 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 to. Jakoś tak to ogarniemy.
Don't go home empty-handed. Got something to say, but
Nie o to chodziło. O, o coś takiego. Bardziej. No, fajna będzie przebieżka po szybie. Mam noże jeden, słabo. Tylko powinien mieć tutaj więcej tych bomb, bo też mam dwie, dlatego ich staram się nie używać. Na lepszą okazję, bo też po pierwsze na razie po prostu się uczę walczyć bez nich, to już abstrahując, a po drugie, no wiecie, cały czas zawsze walczyłem z bombami, to w końcu spróbujmy bez. I też najważniejszy powód, po prostu ich mam mało. Na ogół miałem ich na przykład na S z dychę albo i więcej, to wiecie, i wtedy płakałem, że to jest mało.
Na Edwardzie też miałem tego dużo, nawet, nawet na Connorze miałem tego sporo. A tu mam tak w sumie, no, jak kot napłakał, więc mam dwie sztuki. I te dwie sztuki mają mi starczyć, to jest, to jest żart, a nie. Te dwie sztuki po prostu nawet się długo nie utrzymują, to po prostu jest sekunda. Jak stąd do cholery jasnej wyjść tędy?
Been a single goblin sight.
Żeby mnie tylko pociąg nie potrącił. Ech. Kolejny boks. Skąd miałbym się przyciągnąć? Stąd, dokąd? Nie, to nie tu. Ale coś tego z tyłu, na jakiś kolejny. A nie, dobra, to jest skok wiary. Dobra, ja tak kombinuję, stąd, stąd się przyciągnąć, to był po prostu skok wiary. Aż skok wiary. A ja tak kombinuję. Kurde, skąd to skoczyć? Proszę pana.
Don't you lay your hands on me.
Znowu tu wracam. No zbierzmy to, bo to jest bliżej. I do budynku.
How did you not see that? I mean, he, he practically telegraphed it from the Come on, keep your guard up.
Dopiero stąd wyszedłem. Dobra, nie stąd, ale z jakiejś innej części tego budynku. Czyli w sumie stąd można powiedzieć. Nowa laska, no no no. Nowe zabawki mi dają. No, z tych skrzyń nie ma niestety pieniędzy zbytnio.
Bouquet of magnolias, grieving a lost love.
Kolejny kwiat. Dziękuję. Teraz powinniśmy pójść w sumie tu, bo to była tamta misja jakiś czas temu i ja tutaj nie przyszedłem, bo czasowo jakoś było mi wygodniej iść dalej. Już. Przydałoby się wszystko zebrać.
There's something going on. What the hell is that?
Hej. No dalej, otwieraj. I dalej, proszę pana. siedemset. U. Bo ja zauważyłem, że to ma dwie kwoty. siedemset osiemdziesiąt dziewięć lub dwieście sześćdziesiąt jeden zawsze jest. Jeszcze innej nie widziałem. Tu jesteś. Dobra, kolejna jest tu skrzynia. I zbierzemy jeszcze to dzisiaj. Jakby przebiegniemy się jeszcze po tych trzech tu.
I'll go to the police. This is extortion.
Hmm.
What was that all about?
Ty, dobry atak. Klikanie kwadrata i trójkąta, ale ciężki do opanowania na padzie, jeżeli o to chodzi.
This ain't good.
Ale dobre ataki ogólnie to jest kwadrat, trójkąt, kwadrat, trójkąt. Wytestowaliśmy to w końcu. Nie wiem, czy to mówiłem na tym odcinku, czy nie, ale chodziło o to, że ogólnie e, trzeba było dodatkowo klikać kwadrat, trójkąt, kwadrat, trójkąt po prostu dodatkowo. Boże, co ja pierdzielę. E, podczas podpowiedzi jednego wczytywania było, że z dobre kombo to jest kwadrat, trójkąt, kwadrat, trójkąt, kwadrat, trójkąt. I tak kilka razy to powtórzyć, to ja takie, o spoko, spróbuję. I rzeczywiście. Patrzcie, jak to dobrze działa. O, i to był na przykład taki punkt, którego nie mogłem zebrać, bo nie wiedziałem, jak tu skoczyć. Kiedyś mogłem skakać normalnie, tak po prostu bym skoczył, myślałem wtedy, ty, skoczę sobie po prostu na budynek, jakby od budynku się odbija i sobie skoczę, a tu... A tu jednak nie wyszło. Trzeba było kombinować. A teraz widzicie, pyk, przejeżdżam zebrane. Takich punktów mi tu zostało w sumie pięć. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczmy w sumie jeszcze te dwa przynajmniej. Irytująca już jest ta pogoda, taki deszcz któryś odcinek. W sumie angielska pogoda, to nie mam, nie mam na co narzekać. Anglicy to już się pewnie przyzwyczaili po takim czasie.
Nie wiem jeszcze do końca jak, jak to łapać, bo na przykład myślę, że złapałem ten dach właśnie, na który teraz wjechałem, a tu jednak nie był ten. O, i to był punkt, którego nie mogłem złapać, a teraz patrzcie. Dziękuję, to było porwanie w ogóle w okolicy. Chyba tu. Szybka podróż i tutaj jeszcze zbierzemy ten jeden i tu sobie zakończymy. Bo gdzie ten punkt? Tu. Oj, patrz, tak samo tu. Dziękuję. Zostały trzy na Lambert. Jeden tu, też mogę łatwo w sumie zdobyć. Dobra, skończmy to dziś. No, że nas to nie kosztuje. Ile to czasowo? Z dwie minuty wyjdzie więcej. Hmm. O, i tu już widać. I to jest punkt tak samo, on po prostu lewituje w pizdu.
I, I got no idea what you mean.
No i patrzcie, to tak samo jest między budynkami. Osiemnasty glitch. Do dziewiętnastego mamy sto metrów.
O, on też tu lewituje tak wysoko i on tu chodzi. Albo z komina na kościół. Z tego tu komina na kościół. No i został ostatni punkt na Lambert. Jeszcze są jeszcze dwie pozytywki i dwa wspomnienia, które zrobimy w najbliższym czasie. Ale to już jest bliżej niż dalej. Ej, te strefy szczerze wyjątkowo szybko i wygodnie się kończy w porównaniu z tymi z Unity i tak dalej, bo po prostu skrzynie odkryte, łatwiej wszystko, mapkę mogę kupić. Nie wiem, czy tego nie, nie zrobię sobie na maksa, bynajmniej nie wyczyszczę tych wszystkich stref. Tak szczerze. Pierwszy raz od dawna. No, na razie mi się to wygodnie robi.
Someone slipped through the cracks.
Okej, no i... Szkurw!
He's here! He shouldn't be here!
Serio, nawet nie trzeba było się wciągać tym. Wszystkie glitche Helixa zebrane. Dziękuję bardzo. Chciałem już kończyć, że w sumie to nam ucieka typ, którego mieliśmy łapać.
Kurde, konie mają słabe skręcanie. Ta mapa w ogóle się fajnie wyświetla, to jest ten taki Ubisoftowy styl.
Keep moving.
Now, piss off! Now, piss off!
Dobra, przewieźmy go jeszcze.
Doing fine, girl. Walk on, girl.
Wsteczny w koniu do dupy.
At a girl. There. Let's go.
Czy konia to boli? Raczej nie. Wytrzymałe. O ku... Przypadkowo wysiadłem z konia. Au. Ej, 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 nie czekaj! Dobrze, że zwalnię w ogóle. Czekajcie, bo mi właśnie chrząszcz łaził. Po nodze, po bucie i dopiero teraz go zauważyłem i teraz mam takie gigantyczne obrzydzenie.
Steady on.
Fu.
Who's a good horse? You are.
Ej, dobra, udało się.
I'll send one of the medical staff down to assess the damage.
No i jedna z części w ogóle z innej strefy oczyściłem przypadkowo.
No. Dobra, to co? To byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO, widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale, gdzie udamy się tutaj, by dokończyć już nasze zadanko i przejąć kolejną strefkę. I potem tu. No. To było na tyle, na razie, cześć, pa pa.